Pomodlimy się. <clears throat> Drogi Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją dobroć i łaskę, dziękujemy Ci za nowe życie, które dałeś nam w Chrystusie Jezusie. Dziękujemy Ci za to, że Ty błogosławisz swoje dzieci, że opiekujesz się nami, że posyłasz wiernie Twojego Ducha Świętego, Twoje Słowo, że możemy żyć w prawdzie, że możemy oddawać Tobie cześć, wiedząc o tym, kim jesteśmy, wiedząc o tym, dokąd idziemy, wiedząc o tym, jaką przyszłość dla nas przygotowałeś. I nie musimy korzystać z jakichś horoskopów czy wróżek, bo Twoje Słowo nam wyraźnie mówi to, kim jesteś i co dla nas przygotowałeś. Więc dziękujemy Ci za to. Prosimy Ciebie, pobłogosław nas dzisiaj tutaj zgromadzonych i to przesłanie, którym się będę dzielić, aby było dla nas motywujące i inspirujące. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa dziękujemy Ci. Amen. Kochani, chciałem się podzielić takim tematem związanym z okolicznościami, jakie w ogóle teraz nastąpiły, w jakich żyjemy. Okolicznościami związanymi właśnie z tym, że po prostu wszystko się zmienia, świat się zmienia, warunki, w których żyjemy, się bardzo silnie zmieniają. Więc chciałem podzielić się z wami właśnie tym, w jaki sposób być chrześcijaninem, bo kiedy rozmawiam z różnymi osobami z różnych zborów, z różnych kościołów, okazuje się, że zdecydowana większość kościołów ma problem z frekwencją i to jest bardzo ciekawe zjawisko, dlatego że z tego, co słyszałem, to nawet 50, a w szczególnych wypadkach nawet 70% ludzi po prostu mniej przychodzi na nabożeństwa. Niedawno rozmawiałem właśnie z kimś z zachodniej Polski, z takiego właśnie kościoła zielonoświątkowego, no i tam powiedzieli, że powiedziała mi ta osoba, że normalnie na nabożeństwach przed właśnie epidemią, przed kwarantanną mieli jakieś tam 180, 150 osób, a teraz mają może raptem 60. Więc bardzo dużo, prawda? 70% spadła frekwencja i w wielu różnych innych kościołach też to samo mniej więcej słyszę.
Więc szczególnie tak zauważyłem też, że mój brat chodzi do takiego właśnie bardzo dużego zboru i też mówi, że po prostu bardzo niewiele osób przychodzi w porównaniu do tego, co było wcześniej. I myślę, że... A z kolei byliśmy ostatnio z moją żoną w Krynicy. To jest taki nieduży zbór, około tam 20-osobowy. No i tam z kolei ten prowadzący powiedział, że u nich w ogóle nie ma spadku żadnej frekwencji, jest tak samo. Więc te duże zbory mocno ucierpiały, a takie małe chyba jakoś mniej. I zastanawiając się o tym, miałem jakieś takie spotkanie niedawno z Remigiuszem, no i mówię mu właśnie o tych rzeczach i mówię, nie rozumiem tego, jak to się może dziać, prawda, że chrześcijanie, którzy są świadomymi wierzącymi, którzy czytają Biblię, dlaczego tak się dzieje? A Remigiusz powiedział ciekawą rzecz, powiedział, że w czasie kwarantanny ludzie zdali sobie sprawę z tego, że Kościół nie jest im potrzebny do życia i niczego im nie daje. I ja byłem zaskoczony w ogóle tym stwierdzeniem, bo myślę, nie, no jak to? Abstrakcja. Przecież to jest... Jak można myśleć, że jako chrześcijanin mogę funkcjonować samodzielnie? To przecież jest totalne zaprzeczenie tego, czym chrześcijaństwo jest. I z początku wydawało mi się to, co Remigiusz powiedział, że niemożliwe, ponieważ właśnie tak jak powiedziałem, zaprzecza to głównej idei chrześcijaństwa w wymiarze tym społecznościowym i duchowym, ale po przemyśleniu tego stwierdzenia myślę, nie no, chyba to jakoś ma sens, że to jest to uzasadnione, że faktycznie to może być ta wysoce prawdopodobna przyczyna. Bardzo smutna. Jeżeli to jest ta przyczyna, no to niestety jakoś, może nie jedyna, tym się pocieszam, ale ostatnio mówiłem też o tym, że właśnie idąc tokiem tego myślenia, idąc tym tropem, prawda, że chrześcijanie dochodzą do wniosku, że mogą właśnie samodzielnie prowadzić życie chrześcijańskie, to ostatnio mówiłem o tym, że kościoły nabrały, współczesne kościoły, tak myślę, że w ostatnich, nie wiem, 50-70 latach, ogólnie rzecz biorąc, kościoły nabrały takiej charakteru takiej instytucji usługowej, gdzie serwowana jest jakaś działalność taka religijna, prowadzona przez wysoce wykwalifikowany personel, natomiast, czyli tak jakby powiedzieć, taka struktura kościoła mogłaby być tak podzielona w sensie takim właśnie lokalnym, że ta społeczność wierzących dzieli się na mniejszą grupę właśnie tych usługodawców o takim stałym składzie typu muzycy, nauczyciele, sprzątający, doradcy, zarząd kościoła, jacyś liderzy służb, no i później cała reszta, która w jakimś stopniu stanowi taką grupę biernych odbiorców jakiegoś rodzaju, może nie wiem, można było nazwać, nie, publiczność, jakichś obserwujących. I organizacyjnie powiem wam, moi drodzy, że to jest taki wygodny model do funkcjonowania. Dlaczego? Dlatego, że głównie chodzi o to, aby ten model właśnie tego typu funkcjonowania sprawia, że eliminujemy takie nieprzyjemne niespodzianki, rzeczy, które mogą się wydarzyć, my tego nie przewidzimy, no więc jeżeli mamy teraz właśnie jakąś taką, ten model, no to głównie chodzi o co? Chodzi o to, aby był personel obsługujący, a kto przyjdzie, to przyjdzie, prawda? No bo jak mamy personel, mamy tych, którzy właśnie obsługują, no to cieszymy się, super fajnie, oni są, oni wszystko tutaj załatwią, a ile osób tam przyjdzie, no to już nie ma większego problemu, po prostu jest o kilku klientów mniej. A natomiast jeżeli by zabrakło w tym modelu kogoś z obsługi, prawda, z tego personelu, no to wtedy mamy problem, no bo trzeba taką osobę w jakiś sposób zastąpić, poszukać kogoś, kto by właśnie tą funkcję wypełnił. I ten model jest również bardzo wygodny dla tej grupy tak zwanej konsumenckiej, czyli tych tak zwanych klientów Kościoła, no bo właściwie nie muszą się o nic martwić. Po prostu przychodzą, nie czują się jakoś specjalnie odpowiedzialni, nie muszą niczego wnosić, więc przychodzą, siadają i po prostu są, prawda? No więc to jest też model wygodny dla obu stron, ale nie o to chodzi, prawda, żeby było nam wygodnie, tylko chodzi o to, żeby Chrystus był wywyższony, żeby ten model, który Bóg opracował, żeby on był realizowany. Więc moglibyśmy zadać pytanie, ok, no jeżeli to nie jest do końca zgodne z tym modelem właśnie takim biblijnym, no to kto ponosi odpowiedzialność za stworzenie takiego modelu Kościoła w formie, nie wiem, restauracji, czy może chociaż teatru, bo w restauracji też jeszcze można sobie coś zamówić, prawda, jakieś tam danie, a w teatrze no to po prostu przychodzimy i serwują nam to, co na dany dzień było przygotowane. Więc myślę, kto ponosi odpowiedzialność? No odpowiedzialność ponoszą liderzy, pastorzy, przywódcy takich zborów. Myślę, że w naszym kościele nie jest jeszcze tak zupełnie źle pod tym względem, ponieważ angażujemy jak największą grupę ludzi. Po prostu dajemy możliwość, zachęcamy do funkcjonowania, do działania, do wspierania różnych służb i nie musisz być jakoś szczególnie ubrany do tego, żeby służyć innym. Nie musisz być jakoś szczególnie wyszkolony, czy posiadać jakieś duchowe kwalifikacje, jakiś kurs za sobą, żeby móc usłużyć innym. Po prostu jeżeli widzisz, że jest rzecz, którą trzeba zrobić i ty Chcesz pomóc, to po prostu angażujesz się, prawda? Więc to jest, myślę, że warto o tym wiedzieć i realnie rozważyć to, że osobiście każdy z nas stanie przed Chrystusem i Biblia o tym mówi, mówi o różnych właśnie w różnych przypowieściach mówi o tym, że przed Jezusem będą stawać ludzie i ci ludzie będą odpowiadać za to, jak tymi darami, talentami obracali. I czy te talenty i dary przyniosły jakiś zysk, czy przyniosły profit Panu, czy też nie. I to będzie oceniane. No więc nie wiem, na ile z nas, na ile osób z nas tak realnie sobie wyobraża właśnie swoje spotkanie z Chrystusem i właśnie ten moment takiej odpowiedzialności, rozliczenia się z Jezusem Chrystusem za to, w jaki sposób służyliśmy Mu, a ten moment na pewno nastąpi. I dlaczego o tym mówię? Nie po to, żeby tam kogoś jakoś zniechęcać czy straszyć, tylko po prostu, żeby się przygotować do tego, żeby nikt nie był zaskoczony i nie powiedział, a bo w moim kościele to o tym nie mówiono. U nas tego nikt o tym nie mówił, nie nauczał, więc ja jestem zaskoczony. Ale właśnie to pytanie, od którego zacząłem, skoro każdy z nas ma stanąć przed Bogiem i zastanawiamy się właśnie w tych czasach, w jakich żyjemy, które przyszły tak niespodziewanie w tym 2020 roku na różne zgromadzenia wierzących, jak my możemy przetrwać, jak my możemy funkcjonować jako grupa wierzących, jako grupa naśladowców Chrystusa Jezusa, żeby właśnie nie ulec tym popularnym trendom, tym ciężkim czasom samowystarczalności, kiedy się wydaje, że można się zająć samemu sobą i nikt i nic mi do niczego nie jest potrzebne. I moim zdaniem jest taki sposób, nie znam innego, bo jeżeli chodzi o te sposoby, to zależy mi na tym, żeby one były zgodne ze Słowem Bożym, z Pismem Świętym. I moim zdaniem tym jedynym sposobem na to, jak przetrwać ten właśnie ciężki czas samowystarczalności, jest to, że nie przychodzę ze względu na siebie, lecz przychodzę ze względu na miłość i szacunek do Jezusa Chrystusa, mojego Pana, mojego Zbawiciela, który umarł za mnie. Po to przychodzę, ponieważ Go kocham i Go szanuję. I również drugi powód, dla którego przychodzę, to nie ze względu na siebie, ale przychodzę ze względu na miłość i szacunek do braci i sióstr w wierze. I moim zdaniem to jest jedyny sposób na to, żeby właśnie ten trudny czas przetrwać i przetrwać zwycięsko w taki sposób, że po prostu przyniosę chwałę Bogu. Bo popatrzcie, gdy rozważamy przyjście Jezusa na ziemię, to czy moglibyśmy powiedzieć, że Jezus przyszedł na ziemię dla siebie, dla swojej własnej korzyści? Czy po to przyszedł Jezus na ziemię? No nie, zdecydowanie nie. Jezus przyszedł na ziemię po to, aby dać nam swoją miłość, aby dać nam życie wieczne.
Bo On nie potrzebuje niczego od nas, aby być tym, kim jest. On przyszedł po to, aby coś dać, aby czymś się podzielić, aby ubogacić nas w jakiś sposób. Więc popatrzcie, to jest bardzo dobre podejście do chrześcijaństwa, że nie jestem biorcą w założeniu, ale właśnie chcę dawać, chcę dzielić się, więc nie przychodzę po to, aby wziąć, lecz po to, żeby coś dać. I przychodzę do kościoła, ponieważ Bóg dał mi zadanie, aby coś wnosić. Wyposażył mnie w pewne dary, w pewne umiejętności, w pewne talenty. I przychodzę właśnie po to, żeby usłużyć innym. Jeżeli przychodzę do kościoła również dlatego, że mam świadomość, że inni mnie potrzebują. Więc jeżeli inni mnie potrzebują, to chcę być, żeby mogli skorzystać z tego, że po prostu jestem i że w jakiś sposób angażuję się czy pomagam. I nie mówię, jeżeli mam właśnie takie podejście, to zupełnie powinno to zmienić moją percepcję tego, czym Kościół jest, mój w ogóle paradygmat chrześcijaństwa, że przychodzę ze względu na Chrystusa, na Jego miłość, na Jego dobroć, przychodzę ze względu na to, żeby coś wnieść, aby czymś ubogacić innych wierzących i wtedy jest to coś, co Bogu się podoba. Jeżeli mówię, że nie przychodzę do Kościoła, bo Kościół mi niczego nie daje, no to myślę, że takie podejście przyniesie mi, jeżeli tak w ten sposób myślę, no to takie podejście mi przyniesie największy wstyd przed Chrystusem. Bo jeżeli powiem, stanę kiedyś przed Jezusem, Jezus powie, dlaczego nie używałeś swoich darów, dlaczego nie używałeś talentów, które ci wyposażyłem, dlaczego nie ubogacałeś, nie błogosławiłeś innych, a ja powiem, no Panie Jezu, bo Kościół niczego mi nie dawał. No to bym się poczuł chyba w tym momencie jak jakaś okropna pijawka, która gdzieś tam nie miała się do czego przystać, no to się nie pokazywała, prawda? No to jest abstrakcja. Myślę, że nikt nie chciałby czegoś takiego doświadczyć, bo byłoby to zupełne takie wynaturzenie i przekręcenie istoty chrześcijaństwa, a chcemy naśladować Chrystusa, że właśnie chcemy być tacy jak On, że chcemy błogosławić i zachęcać innych i wspierać ich i wiedzieć, że to są czasy, kiedy potrzebujemy siebie nawzajem. Więc przychodzę do Kościoła dlatego, że czuję, że jestem potrzebny, że wiem, że jestem potrzebny, że inni potrzebują właśnie mojej obecności. Więc jeżeli chcę być prawdziwym naśladowcą Chrystusa, to muszę mieć taką postawę właśnie jak Chrystus, którego naśladuję. I w Marka w 10:43-45 jest napisane, Jezus powiedział, że lecz nie tak ma być między wami, Ale ktokolwiek by chciał być między wami wielki, niech będzie sługą waszym. A ktokolwiek chciałby być między wami pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Albowiem Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swe życie na okup za wielu. Więc to była postawa Jezusa, którą chcemy naśladować. I gdy większość, no nie wiem czy większość, ale część chrześcijan, która jest skoncentrowana na sobie właśnie w taki sposób, że ja tutaj jestem centrum i słyszy coś na temat dawania i służby, to w ogóle popadają w przygnębienie, depresję, mówią, nie, no co jest takie zniechęcające, to w ogóle depresja i jak to coś takiego, o czymś takim mówić w niedzielę rano, prawda, że mamy służyć. Ale w służbie i w oddawaniu samego siebie i w zapieraniu się samego siebie jest prawdziwa wolność i niesamowita radość. Kiedy zaczniesz to robić, zaczniesz dawać innym, czujesz się po prostu tak szczęśliwy, bo wtedy przychodzi do ciebie Duch Święty, napełnia ciebie swoim pokojem, radością i miłością i otwiera przed tobą drzwi, które być może przez całe długie lata były zamknięte, czegoś, czego nie doświadczałeś właśnie dając innym siebie, wspierając ich, pomagając im. I Duch Święty cię napełnia właśnie tym mocą do tego, by po prostu żyć na chwałę Jezusowi Chrystusowi, by przynosić Mu uwielbienie właśnie, bo żyjesz tak, jak On żył. Więc to, co, jeżeli chcemy przyjąć taką postawę, no to staramy się ukierunkować swoje myślenie w ten sposób, że nie pytamy, co Kościół może zrobić dla mnie, ale pytamy, co my możemy zrobić dla Kościoła. I to jest wyraz, myślę, prawdziwego uznania dla Jezusa, prawdziwego uwielbienia dla Jezusa, że stajemy się Jego naśladowcami. I uważam, że w tych czasach, w których żyjemy, jest to jedyny sposób, w jaki możemy znaleźć motywację, żeby właśnie nie zamknąć się w tej takiej YouTube'owej samowystarczalności, że tam sobie wyklikam tych mówców najbardziej ulubionych, tylko właśnie będę człowiekiem, który pomoże przetrwać wspólnocie Kościoła i przejść przez ten okres właśnie takiej próby zwycięsko i zapobiegnie temu procesowi rozczłonkowania kościołów, o który teraz widzimy, że kościoły po prostu się, zamiast się gromadzić, to się rozczłonkowują, że każdy gdzieś tam osobno sobie siedzi i tam przed internetem i tam się karmi, co sobie tam wygoogluje czy wyszpera. Więc to, co też mówiłem o tym, że przychodząc do Kościoła planujemy naszą społeczność, nasz Powiedziałem coś takiego, że być może nabożeństwo zaczyna się nie w niedzielę o 10:30, być może nabożeństwo zaczyna się w sobotę o godzinie 20, kiedy właśnie zaczynam już myśleć o tym, ok, jutro spotykam się z moimi braćmi i siostrami, chcę napełnić się Duchem Świętym, prawdą Słowa Bożego, chcę pomodlić się, nastroić się na Bożą obecność, zastanowić się i powiedzieć: Panie Boże, jestem częścią tej społeczności, daj mi coś, co mógłbym zrobić dla nich. Nie pytając o to, co oni mogą zrobić dla mnie, ale co ja mogę dla nich uczynić, czym mogę ich właśnie ubogacić. Więc nastrajam się i przygotowuję się do wspólnego spotkania, napełniam się Duchem Świętym, prawdą Słowa Bożego już odpowiednio wcześniej, zanim jeszcze przyjdę do Kościoła i gdy wchodzę na to miejsce, no to już mam dużo rzeczy do tego, żeby się dzielić, żeby dawać. I apostoł Paweł pisał właśnie o tym modelu Kościoła, że jest to jeden taki wspólny organizm i na przykład pisał w liście do Efezjan 4:15, mówił, że tak, lecz abyśmy będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową, w Chrystusa, z którego całe ciało, czyli właśnie Kościół, całe ciało, czyli cały ogół, społeczność członków Chrystusa, z którego całe ciało spojone i związane przez wszystkie wzajemnie się zasilające stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka, rośnie i buduje siebie samo w miłości. A więc tutaj są te elementy, prawda, że nie są jakieś porozrzucane, a tam tu jakiś mięsień, tu jakiś tam organ, tu ścięgno, tu staw, ale to jest wszystko zjednoczone, to jest wszystko zespolone. Albo w Kolosan też Paweł pisał to samo, że 2:19, że o tych chrześcijanach, którzy mają trzymać się głowy, czyli Chrystusa Jezusa, z którego całe ciało odżywiane i spojone stawami i ścięgnami rośnie wzrostem Bożym. Czy też fragmenty, które mówią o tym, że Jezus jest głową Kościoła, głową ciała. I Paweł pisał w Efezjan 5:23, bo mąż jest głową żony, jak Chrystus głową Kościoła, ciała, którego jest Zbawicielem. Czyli percepcja, czy sposób widzenia, pojmowania Kościoła w Nowym Testamencie jest taki, że jest głowa, czyli Chrystus, i jest ciało, ogół wierzących, którzy współpracują i działają wspólnie. Czy też ten słynny fragment, o którym już wiele razy tutaj mówiłem i pewnie jeszcze będę mówić, Z 1 Koryntian 12, że Kościół to jest jeden organizm. I tak jak Paweł pisał w 20 wersecie, a tak członków jest wiele, ale ciało jedno. Nie może więc oko powiedzieć, nie potrzebuję ciebie, albo głowa nogom, nie potrzebuję was. Coś, co chyba dzisiaj jest niestety dużym problemem w Kościele, że ktoś czuje się bardziej duchowy od innych i mówi, a ja nie potrzebuję ich, bo oni są mniej duchowi. To mnie tylko ściąga w dół, zamiast mnie motywować i zachęcać. Widzicie to, prawda? Widzicie ten model, widzicie po prostu ten wzór, który widać w Nowym Testamencie. No i teraz pytanie, do którego tutaj możemy zmierzać. Co mogę wnieść do społeczności jako uczeń Chrystusa? Bo mówimy o tym, żeby się wzajemnie budować, wzajemnie wspierać, okej, ale praktycznie jak to może wyglądać? Co to by miało być właśnie, co mógłbym wnieść? I kochani moi, to nie są skomplikowane rzeczy. Ani jakieś takie, nie wiem, na jakimś poziomie duchowości, że w ogóle osiągalne tylko dla jakichś tam super gigantów, którzy 40 lat są chrześcijanami, 10 razy pościli po 40 dni, bez jedzenia i może bez picia, nie wiem, <laughs> przeżyli jakoś. Nie, to są zwykłe, proste rzeczy. Co teraz wypisałem sobie tutaj takie, jest ich dużo więcej, ale tak, żeby wam rzucić jakieś przykłady konkretne, co możemy zrobić, żeby właśnie spełniać ten model wzajemnego budowania się, wspierania, dawania, dzielenia się, prawda? No więc po pierwsze tak, mogę przyjść przed 10:30 do kościoła. I myślę, że to jest bardzo proste w realizacji, a niesamowicie pozytywnie zbuduje atmosferę Ducha Bożego, kiedy wyobraźcie sobie, że 10:20 i już jesteśmy przynajmniej w takim składzie jak teraz, prawda? Mówię, wow, to po prostu jakieś przebudzenie nastąpiło w Kościele, prawda? Że jesteśmy wcześniej. Co innego mogę robić? Mogę przychodząc przywitać się z innymi. Mogę dalej zachęcić jakimś miłym słowem. Mogę po prostu ogólnie wykazywać uprzejmą postawę zainteresowania. Że po prostu po nabożeństwie, kiedy kończy się oficjalna część nabożeństwa, nie odpalam komórki, nie patrzę, jakie tam wpisy na Facebooku, czy nie włączam sobie tam jakiegoś YouTube'a i coś tam oglądam, tylko po prostu jestem z innymi ludźmi, że po prostu zachęcam ich i buduję. Interesuję się innymi w rozmowie. Kolejna rzecz, którą mogę zrobić, po prostu mieć uśmiech na twarzy. Taka zwykła, prosta rzecz, a jakże pozytywna, jakże rozpraszająca jakieś takie mroki samotności i zagubienia gdzieś tam w tym świecie. Mogę mieć radość z Chrystusa, że cieszyć się, że po prostu Jezus dał mi nowe życie i mówić o tym, że idziemy do nieba, mamy życie wieczne przed sobą. O tym rozmawiamy, prawda? Tym się dzielimy.
Czy w ogóle wykazywać taki optymizm z powodu tego, że mamy życie wieczne. Możemy brać udział w pieśniach, możemy się modlić w czasie uwielbienia, czy nawet po nabożeństwie z kimś pogadać. Aha, słuchaj, masz taki problem, no to usiądźmy, pomódlmy się, prawda? Podzielić się słowem zachęty, świadectwem. Mogę zostać i wypić z kimś kawę po nabożeństwie, mogę go zaprosić do siebie, mogę zadzwonić do niego, wysłać mu jakiś fajny SMS, jakiś werset. Mogę złożyć mu życzenia urodzinowe. Co mogę jeszcze zrobić pozytywnego w kościele? Mogę nie rozmawiać o polityce na przykład. Albo mogę pomóc w kawiarni, podziękować komuś za obsługę w kawiarni, jeżeli nie pomagałem tam. Mogę pochwalić muzyków, którym dzisiaj wspaniale poszło. Taki niesamowity duet Przemek i Agnieszka. Ja byłem bardzo zachęcony, widząc tutaj. Przemek to wiem, że po prostu jest tutaj mastermind od grania, ale Agnieszka, że wystąpiła i śpiewała, super, prawda? Brawo, brawo. Pomóc w szkółce niedzielnej, wrzucić coś na kolektę, być we środę na spotkaniu, dzielić się Ewangelią, opowiedzieć o tym, jak to było w takiej rozmowie. To są rzeczy, które budują atmosferę, prawda? Które wyzwalają, moglibyśmy powiedzieć, obecność Ducha Bożego. Zorganizować lub dołączyć do jakiejś grupy domowej, czy zorganizować taką grupę domową. Przeczytać Biblię w całości, co robię nie tylko dla siebie, ale robię również dla innych, bo jeżeli jestem napełniony Słowem Bożym, to po prostu wnosi to konkretny jakiś element właśnie w naszą atmosferę. Myśleć według obietnic Bożych, a nie według własnych jakichś odczuć. Być chętnym, gdy pojawi się jakieś ogłoszenie w kościele, że do czegoś potrzeba ludzi, to po prostu okej, ja mogę to zrobić, prawda? I to są proste rzeczy. Zgadzacie się z tym? To nie jest nic takiego skomplikowanego i większość z tych rzeczy robimy, ale mówię to o tym, żeby pobudzić nas jeszcze bardziej do tego. A jeżeli żadna z tych rzeczy ci nie pasuje, to to, co możesz zrobić dla innych, to zastanowić się, pomodlić się i powiedzieć: okej, Duchu Święty, to, co dzisiaj słyszałem na kazaniu, w ogóle mi się nie podoba, te propozycje, żadna z nich mi nie pasuje, ale na pewno Ty masz dla mnie jakiś sposób, więc proszę Cię, pokaż mi ten sposób, żebym ja mógł go praktykować, bo chcę naśladować Ciebie, żeby nie być nastawionym na to, co ja mogę uzyskać, ale co mogę dać, czym mogę pobłogosławić, czym mogę zachęcić innych i na pewno Duch Święty ci coś takiego objawi, pokaże ci, nauczy ciebie. Więc bądź otwarty, bądź odważny, bo jesteś dzieckiem Bożym, zrodzonym z Ducha Świętego. Masz wspaniałą, zagwarantowaną przyszłość poprzez ofiarę Jezusa na krzyżu. Masz wstęp do nieba. Nie musisz się jakoś specjalnie przejmować i troszczyć i martwić, bo Jezus powiedział, żebyśmy się nie martwili, co będziemy jeść albo w co się będziemy ubierać, bo o to wszystko już mamy zaplanowane przez naszego Ojca w niebie. On ma dokładnie wyliczone jedzenie, picie, pieniądze dla każdego z nas, więc nie przejmujmy się tym tak bardzo, ale szukajmy wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a On będzie nam błogosławić. Rozumiecie to, o czym dzisiaj mówię, prawda? Amen? Amen. To cieszę się bardzo. Niech Bóg was błogosławi i kochani, powstańmy i podziękujmy w modlitwach za to, co chciałbyś dzisiaj powiedzieć Bogu i być może innym, pokazać, z czego jesteś zadowolony, z czego się cieszysz, co Bóg ci dał. Bądź odważny i pomódl się. Krótko, nie potrzeba jakichś 5-minutowych modlitw, jakieś kilka zdań wystarczy. Zapraszam do modlitwy.